Shorty so I she bought a pill, now she call it super life. Yeah. Shorty so I she bought a pill, now she call it super life. Yeah. She want me come over, fuck a party, so she fuck me all the night. Yeah. Bitches in the club, sell the souls for a drive to cloud nine. Yeah. Seem like they will do everything to feel a bit alive.
Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice. Nothing that she wouldn't do to try to feel alive. Super life, she gon' live it twice.
Shorty so call it super life.
Nothing that she wouldn't do to
Ua! Witam serdecznie. Zaczynamy dzisiaj kolejnym odcinkiem w nowym roku. Nowe samochody, nowe propozycje, nowe kiszki buraczane i tak dalej. i tak dalej. A M G oryginalny E pięćdziesiąt pięć z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. I powiem wam tak, takiego rabatoru, takiego Black Friday'a to żeście nie widzieli nigdy, nawet przed świętami. My lecimy dalej w tym świątecznym rytmie. I powiem wam tak, ogłoszenie jest już na Otomoto i powiem tak, nie będę może mówił, jaka cena jest tego samochodu, bo byście pospadali z krzeseł, telefony by się rozdzwoniły tak, żeby się bateria rozładowała. E pięćdziesiąt pięć A M G, zapraszam, zaczynamy. Słuchajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć rocznik w prawdziwym, oryginalnym, srebrnym kolorze. Auto nie bite, nie malowane, lecz zakonserwowane. Sedanik, sedanik, sedanowaty to jest to, co uwielbiam i powiem tak. Mam go, mam go, jest srebrnym kozakiem, Oskar X, podejdź. Cały w oryginale. Zobaczcie tutaj z przodu ten mały rancik, z tyłu ten większy, spolerowany rancik. Zobaczcie te wszystkie ładne tulinie. Zobaczcie, jak to wszystko się prezentowało. Oczywiście auto jest z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, więc jest oczywiście możliwość, że jakaś tam parcha mała wyskoczy. No ale no, no ludzie, nowe auta bez parchy, dwudziestopięcioletnie już z małą parchą mogą być. To jest nic, nic w tym złego. Ale teraz prawdziwe cuda się dzieją. Gdzie, Oskar? Silnik, łaska! I taki mały lołek pyknięty. Podnosimy. Pięknie tu taki cycuszek jak, jak u zaskrońca, jak u kobry.
Tak wyskakuje. Mamy to, mamy to. Pięknie, zobaczcie. Oj, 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 oj. Woda kapie. Taki mały strumyczek do umycia rąk, bo cały się ujebałem. Taki ze mnie, kurwa, trochę szuszmol. Ale już łapy umyłem. Wszystko tu ładnie plastikową zajebane. Nigdy nie bite, nigdy nie szpachlowane, nigdy nie katowane. Ale za to wycyckane, kurwa. Co mi to chodzi, kurwa? Zobaczcie, ładnie zamknięte, ładne szparki. I teraz tak, z tym Mercedesem wiąże się historia, może nie z tym pięć pięć A M G, ale początki były takie. Taryfiorze latali po Niemczech, kulali milion, półtora milionów kilometrów. Potem pseudokelnerzy, ps- pseudogangsterzy zaczęli kupować te wypasy w tym kremowym kolorze. Robili bujankę pod baletami na mieście. Pierwsi śmiali, potem robili bujankę. Teraz przyszedł czas, że z tych wyśmiewanych, lecz ukochanych, pięknych okularów przyszła, jest taka teraz sytuacja, że mi słońce świeci w ryj, zapomniałem, co chciałem powiedzieć, ale teraz chcemy je oglądać, chcemy widzieć je na ulicy. Chcemy, by ta stara motoryzacja jeszcze w nas trwała. No, co mogę powiedzieć yy, o przodzie tego auta? No, sezon, kurwa, taki, że w pizdier. Pewno jak się lampy zapali w nocy, to psz, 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 lecą na lewo i na prawo, jak te lasery, nawet jak mi się wiarze tam powyginało. Ale oczywiście taka jest prawda. Tu wszystko wychodzi, pyk, spryskiwacze, ładny, kurde, blazerek, nie ma jazdy bez gwiazdy, srebrne pierdoły, srebrne zderzoki, chromowane dodatki. Tył samochodu, przejdźmy do tyłu samochodu. I skąd my to znamy, moi drodzy? Skąd my znamy te małe dziurki? No rdza go jebła, trochę go chapła. Wszyscy chcą być syci najedzeni. To jebana rdza ma chodzić głodna? A więc dopierdoliła tu się do klapy z tyłu. Ale my chcieliśmy typowo, żeby to auto było w oryginale i nie, do, nie dotykamy tego szczocha tu, tak? Nie dotykamy tej rdzy, tych bąbli, co teraz wyjebały. To wygląda te bąble, wiecie co? Jak we wannie piana. Takie bąble, kurwa, od szamponu. Podobnie tu wygląda. Bardzo ładnie. Tu Oskar X. Ale se usiądę. I to jest to. I to jest... A, poczekaj, halo! Halo? Cztery pizze i, i cztery ogórki konserwowe. Tak, tak, tak. Motopunkt za Niemyśl. Tak, tak, tak. Ja będę już w tym Mercedesie srebrnym na krzyżówce stał. Tak, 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 tak. Cztery ogórki i, i cztery pizze poproszę. Super, dziękuję. Motopunkt za Niemyśl. Taki ładny srebrny Mercedes, kurwa. No tam będę się nim kręcił na krzyżówce, kurwa. No tam mi przywieź te ogórki, kurwa.
Ja pierdolę. Ale zobaczcie, te, no, nagrywałeś to?
Nerwowe jak zawsze.
Słuchaj, zobacz, zobacz to, Oskar. Zobacz te siedzenia. Czarne skóry z piaskowym, delikatnym... Piaskowy? Beżowy, kurwa, popielaty, tak? Czy jaki to jest?
Może być.
No to z takim właśnie kolorem w typu, w stylu, w kolorze może być. Zo ten kabel, kurwa! Zo ten kabel! Trzeba zaizolować. Trzeba, kurwa, zaizolować. Oczywiście tak, ładna tutaj brzuska taka, ale cała deska idealnie, nie ma tutaj ani jednego ubytku. Zobaczcie, rolety, nie rolety, przód prąd szyby, tył prąd szyby, E S P off, Avantgarde bitch, A M G znak. <coughs> Wszystko jest na jak najwyższym poziomie.
I szyberdach.
I szyberdach. A dzisiaj świeci słońce, to mi się podoba. Ale generalnie powiem tak, że auto jest w środku naprawdę zadbane. I nie ma co tu, tu dużo gadać.
To jedziemy się przejechać.
Test tłumików pierw, a potem jedziemy się, kurwa, przejechać. Idziemy teraz test tłumików szalonego naukowca jeszcze niestety nie ma, on jeszcze tańczy na Sylwestra. Ten clean. A ja już odpalam. Łohohoho! Jak odpolosz tą starą V osiem, jak jak zatrzęsie, kurwa, tym autem. A nie te silniczki jeden cztery. Ja mu trochę dam. Auto jest trochę zimne, więc my je na jałówce szybko podgrzejemy, kurwa. Oskar, trzymaj te panewki, kurwa. O! A to kasa koci. O! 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 Jezu! Ale już gdzieś kasa chodziła?
Bo bojałeś ją.
Bujała się! I my teraz będziemy się bujać na miasto! Dobra, jesteśmy w środku. O, jednak powiem tak, no. Niektórzy myślą, że automaty to tam takie i takie i srakie, tam ci to jeszcze pewno nigdy nie jeździli automatem, ale powiem, że jeżeli tutaj byśmy mieli poruszyć temat automatu, który już poruszyłem, to powiem tak, nie mamy, nie wiemy, kiedy on zmienia biegi. On pewno ma ze cztery pięć biegów, więcej nie ma, no bo wiadomo, wiem o co chodzi, to dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Ogłoszenie już jest oczywiście na Automoto. Auto jest rozgrzane, tak, bo na jałówce żeśmy go, bo, go, go trochę do, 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 dogrzali, no to trochę mu trochę damy. O. Hu, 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 ale jest, ale powiedz samo, nie, wiadomo, że tu, ale to się płynie, tu nie chodzi, Oskar, to dziewięćdziesiąty dziewiąty lata.
No płynie się, no płynie się, no bo...
Tu nikt nie wymaga, żeby to miało cztery sekundy do setki. Kultura pracy, kultura, silnik.
Jak tu pachnie w szoku. Ty, no ja jestem w szoku, nie? No ja jestem po prostu w szoku, Oskar, nie pierdź, nie puszczaj bąków, nie, wycią- nie, wyci- nie wycieraj smarków, kurwa, pod siedzenie, bo, bo, bo zrujnujemy, kurwa, ten przepiękny egzemplarz. I wiecie, co jest w tym wszystkim najpiękniejsze, kurwa, mać, goddammit? Że już tych samochodów, kurwa, nie ma, nie będzie. Terenowe A M G Mo dwa zero i, kurwa, prąd. A więc, drodzy Państwo, auto piękne, wszystko trzeba było dać Oskarowi się przejechać, bo, bo, bo zachwycony, on też lubi jeździć samochodami. Oj, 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 oj. Oj, aj, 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 ładnie go pociągnął. Nie no, zmienia biegi, nie przebiera, nie pierdzi. Tak jak powinien jeździć, tak właśnie jeździ ten Mercedes. Żegnam się z Państwem i mówię do widzenia, sayonara! Piękny Mercedesnik.